Witajcie. Dzisiaj opowiemy sobie o karabinku M P piętnaście dwadzieścia dwa. Jeżeli zastanawiacie się nad długą bronią semi-auto w, ka-, w, w kalibrze dwadzieścia dwa, czyli popularnym boczniaku, na pewno natknęliście się na pozycję od Smith and Wessona. Nie bez powodu w Stanach Zjednoczonych jest uważany za jeden z dwóch najważniejszych produktów w tym segmencie, tuż obok Rugera dziesięć dwadzieścia dwa. I tak naprawdę to są dwie opcje, które powinniśmy na pewno zakładać w poszukiwaniach takiej broni do naszej kolekcji. Ok, broń oczywiście była sprawdzona wcześniej, zanim zacząłem nią machać przed kamerą. Eee, natomiast dla purystów oczywiście sprawdzimy. Gniazdo magazynka jest puste. Komora również jest pusta. E, a mamy napięty kurek, więc przy okazji sobie, e, pokażę Wam, jak bezpiecznie zrzucić iglicę, żeby jej nie męczyć strzałami na sucho. W momencie, kiedy spuszczamy zamek delikatnie, e, mniej więcej w połowie jego biegu, przy bezpieczniku w pozycji odbezpieczony, można nacisnąć śmiało spust i iglica walnie sobie w pustą przestrzeń. Oczywiście lepiej by było na zbijaku, ale jak akurat nie mamy zbijaka pod ręką, to możemy to zrobić w ten sposób. Ja nie ukrywam na wstępie, że jestem wielkim fanem tej konstrukcji i mogę nie być trochę do końca obiektywny, aczkolwiek nie rozmawiamy o konkurencji, rozmawiamy o, o tym konkretnym egzemplarzu. Jak widzicie, mamy tu do czynienia z klasyczną kopią A R piętnaście. Z zewnątrz jest ona klasyczna, może oprócz materiału, z którego jest wykonana, ponieważ jest to w dużym procencie polimer. Natomiast nie do końca jest tak, że milspec jest milspec, bo, ponieważ to milspec nie jest i w paru miejscach się różni, ale o tym sobie opowiem dokładnie od tyłu do końca karabinu. Dobra. Karabin rozbieramy w sposób identyczny jak A R piętnaście, czyli mamy tylny pin, tak zwany takedown. Zazwyczaj nie jest to tak, że on się łamie, więc najprostszym sposobem jest trzymać go mniej więcej tu przy aperze no i delikatnie puknąć w dół kolbę, wtedy ładnie się otwiera. Rozpinamy drugi pin przedni. Tak, ten przedni. Kuba, to dla Ciebie.
I mamy karabin rozebrany. Zaczniemy od tyłu, a więc kompatybilność. Rura bufora, jak widzicie, lower jest tutaj monolitem całkowitym, nie ma dziury, nie ma bufora, nie ma nic, służy tylko i wyłącznie do trzymania kolby. Kolby pasują w standardzie milspec. Eee, niekoniecznie commercial, bo będą się bardziej telepać. Chyba, jeżeli dobrze pamiętam, one chyba są delikatnie większe. A więc kolba milspec. Ta oryginalna, jak widać, troszeczkę się kolebocze. Jeżeli Wam nie przeszkadza, mi osobiście nie przeszkadza, pasuje jak każda inna. To najprostszą metodą jest przykleić tu na górze w miejscu niewidocznym, czyli gdzieś tak jak mamy swoje ustawienie mniej więcej e, długości kolby. Przykleić taśmę. Bardzo dobrze działa też samoprzylepny rzep z tą stroną taką niehaczykową, tylko miękką. I mamy sprawę załatwioną. Kolba jest e, kolba. Idźmy dalej. E, Jeżeli chodzi o spust, no to spusty generalnie pasują wszelkiego rodzaju milspekowe, natomiast nie wszystkie będą prawidłowo działać. Podobnie jak w A R-ach dziewiątkach, to nie są te same tolerancje, tak jak mówię, nie jest to, nie jest to specyfikacja milspec, więc ta wysokość suwadła nad kurkiem czasami może powodować problemy, ponieważ nie jest we wszystkich kurkach tutaj konkretnie, bo mówimy o wymianie spustów, identyczna. Podobne problemy jak w przypadku P C C, spust po prostu się nie resetuje. Zamek wraca, wykonuje cykl i mamy spust, kurek spuszczony na iglicę, tak zwany podążający za, za suwadłem. Więc ze spustami trzeba uważać. Podobnie piny spustu. Tutaj mam podstawową rzeczą jest to, że komora spustowa jest polimerowa, więc jest też grubsza niż ten odpowiednik aluminiowy z dużego A R A piętnaście. No i wymiarowo też nie da się zapiąć apera tutaj normalnego dwa dwa trzy. Więc również piny są delikatnie dłuższe. Jeżeli montujecie sobie aftermarketowy spust, tak jak w moim przypadku ja na przykład mam C M C, który był jedynym, który działał z moich, więc taki mam zamontowany. Trzeba pamiętać, żeby wybierać piny skręcane z odrobinę dłuższymi śrubami, bo inaczej też potrafią już złapać, aczkolwiek będą działać. Trzeba oczywiście pamiętać, żeby je zabezpieczyć przed odkręcaniem się. Podobnie grubość ścianek komory determinuje nam wymianę bezpiecznika, ponieważ on również nie będzie pasował z normalnego A R A. Podobno któreś tam pasują, nie pamiętam które, nie będę wprowadzał w błąd. <clears throat> Zrzut, przepraszam, nie zrzut, e, Zaczep zamka? Tak, ten karabin posiada jak najbardziej funkcjonujący zaczep zamka, identycznie jak w dużym A R-ze. Natomiast sam konstrukcyjnie jest troszeczkę inny, nie będzie pasował pin mocujący. Prawdopodobnie tak. Nie wymieniałem, nie wiem. Zrzut magazynka to akurat jest identyczne, ponieważ śruba pozwala nam e, troszeczkę to wyregulować. Można próbować zmieniać, bądź na pewno żadnego kłopotu nie nastręcza wymiana samego guzika, czy na przykład na taki powiększony, czy jakiś inny bajerancki w kolorze pasującym do naszych Salomonów na przykład. I generalnie oczywiście dalej mamy jeszcze chwyt. Chwyt jak najbardziej pasuje z każdego innego era. Można sobie założyć cokolwiek innego. Jedna rzecz należy pamiętać przy dokręcaniu tej śruby. Pamiętajmy, że wkręcamy metal w plastik, więc jak coś pójdzie nie tak, to prędzej ustąpi, niż da nam znać, że idzie krzywo. Taka uwaga. Szkoda zniszczyć, później trzeba sztukować, kleić albo dokręcać <clears throat> co kilkaset strzałów, bo będzie się odkręcał. Magazynki również oczywiście są dedykowane od M P piętnaście. A dokładnie takie. Wszyscy znają, ciężko je kupić. Ja zawsze ich brakuje. Na szczęście są dobrzy ludzie, którzy czasami na zawodach potrafią kupić. Generalnie dwa załatwią nam sprawę w większości sytuacji. Natomiast pamiętajcie, że one się zużywają. Ja mam już takie dwa, które po prostu są tak wyrobione szczęki, że potrafią wypluwać naboje troszeczkę pod zbyt dużym kątem, co powoduje zacięcia. Pierwsza uwaga eksploatacyjna. Ładowanie magazynków to bardzo ważna rzecz w tym karabinku. Jeżeli robimy to byle jak, no to będzie to powodować zacięcia. Każdy nabój trzeba dosyć precyzyjnie umieścić w podajniku, odsuwając go tylko na tyle, aby wsunąć następny, a nie odciągać do góry i wrzucać jeden za drugim. To nie będzie działać. Wracając jeszcze na chwilę do spustu, tak, sprężyny można jak najbardziej wymieniać na lżejsze, cięższe, zależy jak, jak tam komu pasuje. Generalnie spust fabryczny wcale nie jest taki zły, troszeczkę lżejszy niż w normalnym A R piętnaście. Da się z niego strzelać, po wymianie sprężyn jest nawet lepiej. Tylko należy pamiętać, piny, piny, piny. One same w sobie potrafią czasami się cofać i trzeba na to zwracać uwagę, bo karabin po prostu przestanie działać w najmniej odpowiednim momencie.
Ok, góra karabinu. Szyna jak najbardziej prawilna. Wszystkie montaże pasują, bez problemów. Demontujemy zamek, podobnie jak w A R piętnaście. Wysuwamy sobie, oczywiście jest inny, tak, brudny. Będziemy czyścić. Następne wideo o rutynowych czynnościach konserwacyjnych, jakie należy na karabinie wykonywać. Rączka również nie jest taka sama jak w A R piętnaście. Można gdzieś tam kupić sobie, są akcesoryjne aluminiowe z powiększonymi zaczepami, cuda bajery. Komora oczywiście również jest dostosowana do tego systemu, więc nie jest taka sama. Dalej idąc, lufa też dedykowana, specyficzna, jak widzicie są tu pewne niuanse w środku, o których później. Eee, szyny. Szyny to jest o tyle ciekawy temat, że o ile lufa jest mocowana specyficzną nakrętką o mniejszej średnicy i ta szyna konkretna jest dedykowana do tego karabinu, ma tutaj takie blokady, zaczepy, żeby trzymała się w miejscu. Natomiast jest możliwość zamontowania dowolnej <clears throat> szyny bądź łoża, jakie Wam tylko się podoba. Należy tylko zdobyć, dorobić, kupić nakrętkę, która będzie robiła redukcję z tej małej na normalny gwint, jaki występuje w nakrętkach w A R piętnaście. Lufa, tak, jak najbardziej prawilna. Z tych boczniaków aeropodobnych to jeden z nielicznych, który ma prawdziwą lufę o profilu mniej więcej zbliżonym do M cztery, zakończoną gwintem pół cala na dwadzieścia osiem P P I, czyli typowym dla A R-ów, jak również typowym dla A R-ów tłumikiem płomienia typu A dwa, klatka na ptaki, birdcage. Ok, szybko kilka wskazówek, jeżeli chodzi o utrzymanie tego w czystości, jako że kwestię kompatybilności mamy już za sobą. Jak widać, ten egzemplarz jest w dosyć opłakanym stanie. Tak, nie będziemy tego wszystkiego skrobać teraz, ponieważ i tak muszę zdemontować lufę i wymienić pewną rzecz, dlatego sobie to wygodnie zrobię po wyjęciu lufy. Natomiast normalnie szczoteczka, nie za dużo oleju. Skrobiemy dokładnie to, co się tutaj nazbierało nam nagaru, a jak widać potrafi być tego całkiem sporo. Na pewno uważajcie, żeby dobrze doczyścić rampę. Zaraz może mi się to uda pokazać. Ten element.
rampę podającą amunicję z magazynka, uważając na ten wystający pręcik, który jest ejektorem, czyli wyrzutnikiem łusek. I jak widzicie, w tym karabinku jest to problem, ponieważ lata on luźno. Powinien być sztywno, bardzo sztywno. Mało tego, jego pozycja jest kluczowa dla prawidłowego funkcjonowania tego karabinu. Jeżeli zdarzają Wam się zacięcia typu fajka bądź przycięcie, przycięcie łuski w, w oknie wyrzutowym, to jest to z dużym prawdopodobieństwem możemy powiedzieć, że, jest to, że przyczyną tego jest właśnie wyrzutnik. Więc czyścimy, skrobiemy, doprowadzamy do ładu, nie zostawiamy bardzo mokrego, ale o smarowaniu sobie powiemy później. Komorę przecieramy szmatką z odrobiną oleju, żeby to w miarę doprowadzić do ładu i składu. Lufa. Ja osobiście przecieram sznurem dwu, trzykrotnie na sucho, na pierwszy przelot z odrobiną oleju, później już normalnie na sucho. Tak zostałem nauczony, że boczniaków, boczniakom niepotrzebny jest olej w lufie. W nadmiarze lufa smaruje się sama od ołowianych pocisków. Także to wystarczy w zupełności. Jeżeli chodzi o lower, oczywiście szmatki, gniazdo magazynka, ogólnie z wierzchu go przecieramy sobie. Jeżeli tutaj w spuście nagromadzi nam się za dużo śmiecia jakiegoś, oczywiście spust można zdemontować, wyjmując piny, wyczyścić go porządnie i tak dalej. Natomiast tak na bieżąco bardzo dobrze funkcjonuje stary myśliwski sposób. Odwracamy lower do góry nogami, psikamy coś w stylu cleanera bądź odtłuszczacza do hamulców odpowied- odpowiedniej jakości i w ten sposób możemy spokojnie to wyczyścić. Dopóki wszystko działa i chodzi, to nie wymaga jakiegoś nie wiadomo jakiego demontażu, żeby doprowadzić to do ładu. No i na koniec został nam zamek. Zamek należy rozebrać. Oczywiście, jak widzicie, też nie jest w najlepszym stanie, ale spokojnie sobie poradzimy z tym. Najprostsza metoda, żeby rozebrać zamek, jak zauważycie, tutaj na żerdzi mamy taki mały otworek. Bierzemy jakiś niewielki klucz imbusowy bądź malutkie wiertło. Odciągamy delikatnie sprężynę, wkładamy klucz w otwór i mamy ją zablokowaną. Wtedy można sobie spokojnie zdjąć ją tu z zaczepu.
i zdejmujemy ten bufor, nazwijmy to, nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Następnie wyciągamy kluczyk, powoli zdejmujemy sprężynę
Następnie bierzemy się za wyczyszczenie zamka.
i możemy wyjąć żarcie.
Bardzo pomocna będzie mosiężna szczoteczka, ponieważ zamek potrafi się dosyć mocno zakleić. Pamiętajcie, żeby dokładnie wyczyścić prowadnice, po których porusza się zamek. W miarę dokładnie czyścimy też czoło zamka, szczególnie tu w miejscu, gdzie mieści się kryza naboju oraz pod pazurem wyciągu. Tutaj potrafi się również mocno zalepić. Wciskamy od tyłu iglicę i sprawdzamy, czy nie jest zabrudzona z przodu. W razie potrzeby czyścimy.
Zameczek mamy względnie wyczyszczony. Na dzisiejsze potrzeby wystarczy. Przejdźmy do smarowania i składania. Generalnie jest wytarty, nie mokry i tak go trzymajmy. Ten karabin nie wymaga nie wiadomo ile oleju, nie lubi w nim pływać, w przeciwieństwie do A R piętnaście i tak naprawdę jedyną rzeczą, którą smarujemy w nim, to są te prowadnice, po których fizycznie zamek się porusza. Zoomujmy się. Do smarowania prowadnic używam raczej stałego, w miarę gęstego smaru, tetra bądź w tym przypadku spróbujemy użyć protecha ceramicznego. Nakładamy go delikatnie na prowadnicę i rozprowadzamy. Dla pewności wystarczy. Dla pewności dajmy odrobinę na sam zamek.
Nawet odrobinkę przesadziłem. I przystępujemy do otworzenia. Tego nadmiaru możemy użyć na przykład do posmarowania prowadnicy sprężyny. Wkładamy prowadnicę w zamek. Zakładamy sprężynę i znowu przyda nam się nasz kluczyk, który umieszczamy w tym otworze. Pyk. Wkładamy zamek w prowadnicę. Tutaj mamy takie wycięcie, które trzeba ustawić pionowo. Też przydaje się do tego kluczyk. I odciągamy delikatnie sprężynę. Wyjmujemy klucz. Tadam. Sprawdzamy, czy wszystko działa. Następnie z... oczywiście pierwsza idzie rączka. Zamek. <clears throat> Upewniamy się, czy piny są wysunięte. Wkładamy komorę. Blokujemy przedni pin oraz tylny. Sprawdzamy, czy wszystko działa. I to wszystko. Uwaga na koniec. Jako że na rynku możemy spotkać jeszcze obydwie wersje. Dzisiaj pracowaliśmy nad M P piętnaście generacji pierwszej z charakterystycznymi poczwórnymi szynami na łożu. Aczkolwiek procedura i czynności są identyczne zarówno w wersji pierwszej, jak i drugiej. Dzięki za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie śmiało, komentujcie, udostępniajcie i do zobaczenia w następnych odcinkach.